W ramach inwestycji wykonana została kompleksowa infrastruktura kanalizacyjna. Kanały grawitacyjne, przykanaliki, żelbetowe studnie rewizyjne, małogabarytowe studzienki inspekcyjne oraz włączenia do komór kanalizacji. Zakończenie prac oznacza, że ekipa przenosi się teraz na ulicę Ofiar Oświęcimskich.
Gmina w ramach uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej na terenie aglomeracji wałbrzyskiej wykonuje między innymi zadanie polegające na wykonaniu kanalizacji sanitarnych z przyłączami do poszczególnych posesji przy ulicach Sikorskiego, Ofiar Oświęcimskich i Łącznej. Do tej pory ulice Łączna i Sikorskiego już w większości zostały wykonane. Przystępujemy w tej chwili do realizacji ulicy Ofiar Oświęcimskich. Całość zadania to kwota niecałe 2 miliony złotych. Zakończenie robót budowlanych planowane jest na koniec października. Być może uda się wcześniej zrobić. Zakończenie przedmiotu umowy koniec listopada tego roku.
9 lipca rozpoczęła się już zasadnicza część inwestycji. Na czas trwania prac ulica Ofiar Oświęcimskich zostanie zamknięta dla ruchu. Poruszać będą mogły się po niej wyłącznie pojazdy uprzywilejowane i mieszkańcy tejże ulicy. Według harmonogramu prace potrwają do 31 sierpnia.